My czekamy na to cały rok.
Hej Radom! Witajcie pięknie! Przyjechaliśmy pokolędować z dziadami noworocznymi autentycznie i przynieść wam wielką radość z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Od Góroli, od Żywca. Hej!
Ludzie tak wierzą u nas, że jak się nie przyjmie dziadów, to nie będzie dobrego roku nowego, nie?
To już nasi ojcowie, dziadowie chodzili przed wojną. Trochę inaczej ubrane były te dziady, a teraz widać, te kostiumy są coraz ładniejsze i nawiązują do tradycji związanej z odwiedzaniem mieszkańców.
Wszystko fajnie!
Pani Kowarze jest pod wrażeniem, jedzie ze mną do Żywca.
Ten zwyczaj jest tylko na Żywiecczyźnie. Kilka gmin tylko ma takie grupy.
Przyjechaliśmy z Żywca i okolic, Cincina, Węgierska Górka, Żabnica, Milówka, Laliki, Kamesznica, Szare i Zwardoń. Tam występują grupy kolędnicze.
Jestem kominiarzem i mój fach polega na tym, że smaruję ludzi sadzą.
W każdej grupie występują inne stroje, różnimy się też maskami, strojami. Każde miejsce ma swój zwyczaj i obyczaj.
My jesteśmy grupą z Milówki. Pachołki mają na zasadzie wyganiać złe moce. Jesteśmy osobami, które występują przy koniach i wystrzeliwują złe moce, śmierć czy diabła na przykład. Gdy konie padają, żegnamy stary rok. Gdy konie tam powstają, dostają nowego życia i to zwiastuje, że nowy rok będzie dużo lepszy niż był stary.
Ja jestem koniem, robię ihaha i jesteśmy z Żywca.
Ja jako misiu to mam rolę użyźniania ziemi, zapładniania jej. No i tyle.
Bardzo fajnie, bardzo kolorowo, wesoło. Chłopacy naprawdę są fajni. Mega fajna zabawa.
Bardzo dziękujemy mieszkańcom, organizatorom. Dziękujemy, że możemy podzielić się tym, co bardzo kochamy, tym, co żyje w nas Zwłaszcza w okresie godnych świąt.
Dzisiejszy korowód zakończył swój przemarsz przez ulicę Radomia pod kamienicą Deskurów, a w niej na poziomie -1 mogą Państwo zobaczyć wystawę czasową Świat na opak – kolędowanie w Polsce, na której można zobaczyć stroje kolędnicze z całej Polski, ale też oczywiście z Żywca i z innych regionów Polski. Wystawę mogą Państwo oglądać do 14 lutego. W okresie świątecznym zapraszamy Państwa w niedzielę 29 grudnia od godziny 10 do godziny 17 do Kamienicy Deskurów na poziom -1.
Co by wam niczego nie chybiało, z roku na rok przybywało, a do reszty byście byli szczęśliwi, weseli jako w niebie i anieli, tak to może dej. Hojności, pilności, pięknej obfitości, wiela dobrego od Pana Boga miłego.